Dzisiaj będzie przepis za pomocą mojego nowego blendera Braun Multi Quick siedem. Przepis na zupę rzodkiewkową. Tutaj mam obrane i umyte trzy pęczki rzodkiewki. Były teraz w mega promocji, więc wykorzystałam to.
Tam, tam, tam.
Mam tutaj ziemniaki. Tutaj już zostały mi dwa całe. Tutaj mam już cztery takie słupki mm, przetarte. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda fajnie. Nasz blender bardzo fajnie i cicho chodzi. Tutaj mamy ostatnie dwa ziemniaczki. I zobaczcie, jak nam fajnie zblendowało. Ja będę to podsmażać razem z rzodkiewkami na masełku, żeby nam powstała fajna zupka. Później będę to gotować. I o, coś takiego wyszło. Najbardziej nadają się właśnie takie wiórki do marcheweczki na surówkę.
Tam,
Tutaj do tego zaraz zetrzę, ale już na innym ostrzu w plasterki e, rzodkiewkę.
tam,
To zaraz Wam pokażę.
Jedziemy.
Tylko moich wiesz. Tutaj już wkładam rzodkiewkę. Wymieniłam sobie ostrza z takich na wiórka na y, plasterki. Blenduję to tak naprawdę do jednego pojemnika, bo razem będę to dusić. Trzy pęczki rzodkiewki. Już mam zapełnione, ale myślę, że damy radę. O.
nie.
No hej, dzisiaj jeszcze ym, moja zupa już się ugotowała. Mamy taki fajny kolor.
Głodny jestem.
Ja wiem, że już chcesz zupkę, Zuziu. Miksuję ją.
Mama, ja ci pomagam.
No okej, Zuziu.
Ale ty stare krzesełko.
Tutaj odłączamy nasz blender.
Mama, krzesełko, albo dobra. Będę wsiądę.
No i nalewamy. No, moje dzieci już się domagają jedzenia tej zupki pysznej.
Masz, masz.
Tutaj mamy krem z rzodkiewki podany z groszkiem ptysiowym. I życzę smacznego. Bardzo fajny jest, gęsty, więc serdecznie polecam.
Tam, tam, tam. Um, masz.